Opowieść druga. O chłopczyku i dziewczynce. W wielkim mieście, gdzie jest tyle domów i tylu mieszkańców, że nie ma miejsca na to, by każdy mógł posiadać choćby najmniejszy ogródek, mieszkało dwoje ubogich dzieci, które miały jednak ogródek troszkę większy od zwyczajnej doniczki. Nie byli rodzeństwem, ale kochali się jak brat i siostra. Ich rodzice mieszkali w dwóch kamienicach na jednej z wąskich uliczek miasta. Tuż obok siebie, w dwóch pokoikach na poddaszu. Dach jednego stykał się z dachem domu drugiego, rynna zaś łączyła oba budynki. W każdej z tych kamienic tuż pod dachem było małe okienko, więc można było przejść po rynnie z jednego okna do drugiego. Rodzice mieli duże, drewniane skrzynie, w których rosły różne warzywa, kwiaty oraz dwa krzaczki róż. Raz wpadli na pomysł, żeby te skrzynie postawić na gzymsach tak, że z jednego okna dochodziły prawie do drugiego i wyglądały niby zagony obsiane kwiatami. Łodygi groszku i powoju wisiały po obu stronach skrzyń, a krzaczki róż bujały w długich gałązkach, otaczając okna i pochylając się ku sobie. Ponieważ skrzynie stały bardzo wysoko, a dzieci wiedziały, że nie wolno tam się wdrapywać, siadały na małych stołeczkach w oknie i wdychając woń róż oraz patrząc na malutki ogródek, bawiły się doskonale. Naturalnie zimą już tego robić nie mogły, bo okna zupełnie zamarzały, ale wtedy dzieci ogrzewały przy piecu monety i gorące przykładały do białej szyby, na której powstawały równe, okrąglutkie otworki, przez które można było ujrzeć mrugające oko swojego sąsiada. Chłopczyk nazywał się Kaj, a dziewczynka Gerda. W lecie wystarczał im jeden krok, aby dostać się jedno do drugiego, ale zimą dzieci musiały schodzić z tylu pięter na dół, przebiec ulicą, a potem znów wdrapywać się na górę, a na dworze sypał śnieg. To są białe pszczoły, które teraz wydostały się z ula, powiedziała babcia. Czy i one mają swoją królową? Zapytał mały chłopczyk, bo wiedział, że prawdziwe pszczoły mają królową. Oczywiście, odpowiedziała babcia. Królowa lata tam, gdzie rój najgęstszy. Jest ze wszystkich największa i nigdy nie spada na ziemię, lecz odlatuje znów do czarnej chmury. Nieraz o północy fruwa po ulicach miasta i zagląda do okien, które natychmiast zamarzają w takie dziwaczne liście i kwiaty.
Tak, tak, widzieliśmy to nieraz, wołały dzieci i teraz uwierzyły, że to prawda. A czy Królowa Śniegu może wejść do pokoju? Zapytała dziewczynka. Niech tylko się odważy, zawołał chłopczyk. Zaraz bym ją posadził koło pieca, żeby się roztopiła. Babcia pogłaskała go po głowie i zaczęła opowiadać inną bajeczkę. Wieczorem, kiedy mały Kaj był już w piżamie, wlazł na krzesło i wyjrzał przez mały otwór w zamarzniętej szybie. Na ulicę spadały płatki śniegu, a jeden z nich, największy, zawisł na brzegu skrzyni kwiatowej. Płatek ten rósł coraz bardziej, zmieniając ciągle kształty, aż w końcu stał się białą kobietą ubraną w przejrzysty muślin, przetykany mnóstwem lodowych brylantów. Była ona tak delikatna i piękna. Całe jej ciało składało się z lodu, z gładkiego i skrzącego, ale zimnego lodu. A mimo to żyła. Oczy jej lśniły jak dwie jasne gwiazdy, ale patrzyły na chłopca tak jakoś dziwnie, martwo i smutno, że Kajowi zrobiło się zimno. Nachyliła się do okna i dała znak ręką. Mały chłopczyk zląkł się okropnie, zeskoczył z krzesła, bo zdawało mu się, że w tej samej chwili jakiś olbrzymi biały ptak przeleciał koło szyby. Następnego dnia był silny mróz, a potem przyszła odwilż i zjawiła się wiosna. Słońce świeciło, drzewa wypuściły swe liście, jaskółki lepiły sobie gniazdka, ludzie otwierali okna, a nasze dzieci siedziały znów w swoim wiszącym ogródku, wysoko ponad wszystkimi piętrami. Róże w tym roku cudnie zakwitły. Dziewczynka nauczyła się na pamięć pieśni, którą czasami nuciła jej babcia, a w której także była mowa o różach, więc myśląc o swoich kwiatach, śpiewała małemu chłopczykowi. O sercu najmilsza różyczko kochana, pól sadów, ogrodów ozdobo, jaśniejesz urodą i wonią żeś owiana. Kwiat żaden nie zrówna się z tobą. Ach róży, ach róży, wśród ziemi rozłogów, w tej życia podróży, tak wiele jest głogów. Ach róży, ach róży. Młodzieniec po górach, przepaściach, dolinie przebiega po kwiaty na wianki. Lecz z kwiatów najmilszą jest róża dziewczynie. Różyczką wieńcz skronie kochanki. Ach, zerwij ją świeżą i miłą i ładną, nim gromy uderzą i listki opadną. Ach, zerwij ją świeżą.
I dzieci całowały różyczki, trzymając się za ręce, patrzyły w jasne słońce i śmiały się do niego. Ach, śliczne były letnie dni pod krzewami róż, które zdawało się, że nigdy nie przekwitną. Pewnego dnia Kaj i Gerda siedzieli i oglądali książkę z obrazkami, w której były same zwierzęta i ptaki. Aż nagle, gdy zegar na wieży kościelnej wybił godzinę 5, Kaj zawołał. Coś strasznie ukuło mnie w serce. Aj! A teraz coś wpadło mi do oka. Mała dziewczynka objęła go za szyję. On mrugnął parę razy oczami. Nie, nic nie było widać. Pewnie już wyleciało, powiedział. Ale wcale nie wyleciało, gdyż był to właśnie okruch z diabelskiego zwierciadła, które wszystko pokazywało na opak. Biednemu Kajowi wpadły takie dwa drobne odłamki lustra. Jeden w oko, a drugi prosto w serce. I zmieniło je od razu w zimną bryłę lodu. Bólu już wprawdzie nie czuł, ale kawałek obrzydliwego szkła tkwił w środku serca. Co tak beczysz? Spytał. Brzydko wyglądasz z tym czerwonym nosem. Mnie już nic nie jest. Fe! Krzyknął nagle. Ale obrzydliwe gąsienice pełzają po tych różach. Właściwie te róże są bardzo brzydkie, tak samo jak ta skrzynia, w której rosną. Kopnął nogą skrzynkę i zerwał obie róże. Kaj, co ty robisz? Zawołała Gerda. On zaś, widząc, jak się przelękła, zerwał jeszcze jedną różę i wskoczył do swojego okna, zostawiając wystraszoną dziewczynkę. Gdy później przyszła do niego z książeczką, powiedział jej, że te obrazki są dobre dla niemowląt. A gdy babcia opowiadała bajki, zawsze miał im coś do zarzucenia. Czasami też skradał się po cichu za jej plecy. Kładł na nos okulary i naśladował jej sposób mówienia. A przedrzeźniał ją tak dobrze, że każdy, kto go zobaczył, nie mógł się powstrzymać od śmiechu. Wkrótce nauczył się przedrzeźniać wszystkich mieszkańców sąsiedztwa, naśladując tylko to, co było w nich śmiesznego i brzydkiego. A wtedy sąsiadom nie było już do śmiechu. Wszyscy mówili, to bardzo zły chłopiec, ten Kaj. I rzeczywiście zrobił się z niego niedobry chłopiec. A im był starszy, tym stawał się gorszy. Nie kochał nikogo prócz siebie. Ani ojca, ani matki, ani babci, Ani dobrej małej Gerdy. Nie lubił także swoich kolegów ze szkoły i sąsiadów. Kaj był niezłym rozrabiaką, ale w gruncie rzeczy nie on był temu winien, tylko te zaczarowane kawałki lustra, z których jeden wpadł mu do oka, a drugi utkwił w sercu. Dlatego też bardzo dokuczał małej Gerdzie, mimo że ona przecież tak bardzo go kochała. Pewnego zimowego dnia Kaj przyszedł w swych dużych rękawiczkach, z saneczkami na plecach i krzyknął biednej Gerdzie w samo ucho. Mama mi pozwoliła pojeździć sobie po rynku, gdzie bawią się chłopcy. I zbiegł ze schodów. Na rynku chłopcy przywiązywali swoje saneczki do przejeżdżających wozów chłopskich i tak jechali kawałek drogi za nimi. Była to bardzo piękna zabawa. Gdy się tak w najlepsze bawili, nadjechały duże, białe sanie, w których siedział ktoś otulony w białe futro i w białej czapce na głowie. Sanie te dwukrotnie objechały rynek. Kaj przywiązał do nich swoje małe saneczki. Konie zaczęły biec coraz szybciej i skręciły w boczną ulicę. A osoba jadąca w saniach odwróciła się i uśmiechnęła uprzejmie do Kaja, jakby go znała od dawna. Ile razy chłopczyk chciał odwiązać saneczki, tyle razy uśmiechała się znowu i Kaj jechał dalej. Tak przejechali przez most, a potem przez bramę miejską. Kiedy już byli na polach za miastem, zaczął padać tak gęsty śnieg, że Kaj nie mógł dojrzeć własnej ręki. Teraz już puścił sznurek i chciał się odczepić, ale na próżno, bo jego małe saneczki były mocno przywiązane do dużych sań, a te gnały jak wicher. Przestraszony chłopiec zaczął głośno wołać, ale nikt go nie słyszał. Śnieg stawał się coraz gęstszy, a sanie ciągle pędziły i pędziły. Przerażony Kaj chciał zmówić pacierz, ale ze strachu zapomniał go zupełnie i mógł sobie przypomnieć tylko tabliczkę mnożenia. Płaty śniegu robiły się coraz większe, aż w końcu wyglądały jak duże białe kury. Nagle sanie stanęły i wysiadła z nich kobieta ubrana w futro i czapkę ze śniegu. Była wysoka, smukła i lśniąco biała, królowa śniegu. Niezły kawałek drogi przejechaliśmy, powiedziała. Ale po co masz marznąć? Otul się w moje niedźwiedzie futro. To mówiąc, posadziła Kaja obok siebie w saniach i przykryła go futrem, a jemu się zdawało, że zapada w miękką śnieżną zaspę.
Czy jeszcze ci zimno? Spytała i pocałowała go w czoło. Pocałunek ten był zimniejszy od lodu i zaraz wniknął mu w sam środek serca, które przecież i tak już było zmrożone. Kaj był pewien, że umiera. Trwało to jednak tylko chwilę, bo zaraz zrobiło mu się lepiej i nie czuł wcale zimna wkoło siebie. Moje saneczki, zawołał. Zabierz także moje saneczki. O nich jeszcze pamiętał. Reszta niewiele go obchodziła. Przywiązano więc saneczki do jednej z białych kur, która pofrunęła za saniami, niosąc ciężar na grzbiecie. Królowa Śniegu jeszcze raz pocałowała Kaja w same usta i wtedy zapomniał o małej Gerdzie, o mamie i babci, o domu, w którym się urodził i wychował, a także o swoim mieście. Już nie będę cię więcej całować, powiedziała królowa, bo zacałowałabym cię na śmierć. Kaj spojrzał na nią. Była niezmiernie piękna. Piękniejszej twarzy nigdy w życiu nie widział. Teraz już nie wydawała mu się tak straszną, martwą i zimną, jak wówczas, kiedy siedziała za oknem i kiwała na niego ręką. Dzisiaj podobała mu się bardzo i nie bał jej się wcale. Opowiadał królowej, jaki jest mądry i jak dobrze umie czytać i liczyć z pamięci. A ona patrzyła się na niego swoimi błyszczącymi jak lód oczami i uśmiechała się bez przerwy. Wreszcie wzięła go na ręce i wzleciała z nim wysoko w górę. I tak przelatywali oboje ponad górami i lasami, morzami i lądami, a pod nimi huczał i szumiał zimny wicher. Wyły głodne wilki i błyszczał biały śnieg, nad którym znowu unosiły się, kracząc, czarne jak węgiel wrony i kruki, a w górze jaśniał duży, okrągły księżyc.